Dlaczego Musk jest taki zaniepokojony? Bo on jest na przykład bardzo zaniepokojony, że ludzkość wyginie. Jest strasznie się martwi w 2022 roku. Na przykład napisał taki tweet, że zmierzch, znaczy zapaść taka populacyjna spowodowana niskimi wskaźnikami urodzeń to o wiele większe ryzyko dla cywilizacji niż globalne ocieplenie. I on sam ma, pomówimy o tym jeszcze na pewno więcej, ja tylko chciałabym powiedzieć, że on sam ma 12 dzieci, więc aktywnie walczy przeciwko ryzyku depopulacji świata. On oczywiście też uważa, to jak on się zajmuje tymi dziećmi, to jak on ma z tymi dziećmi relacje, to jest kompletnie inna sprawa. Ostatnio na przykład wypłynęła, znaczy on po prostu udzielił wywiadu Jordanowi Petersonowi, w którym mówi o swojej transpłciowej córce, że stracił dziecko, absolutnie obrzydliwie się zachowuje. Potem córka napisała wielkie dementi dotyczącego, znaczy po prostu skonfrontowała go z faktami o swoim własnym życiu. Tego ojca, który idzie do telewizji internetowej czy whatever, żeby opowiedzieć o tym, jak bardzo nie rozumie, w jakimś sensie nienawidzi własnego dziecka, to jest absolutnie potworne.
Tak, i to też, znaczy oprócz no, tego, jak to musi być trudne dla jego córki i jak jest obrzydliwe to, co on robi, to też odbiło się to rykoszetem, dlatego że wcześniej ta córka nie za bardzo wypowiadała się publicznie o Elonie, nie prała brudów, a tak jak powiedziałaś, po tym wywiadzie najpierw zabrała głos, potem udzieliła pierwszego wywiadu chyba mediom ever. Teraz regularnie komentuje wypowiedzi Muska, te jej komentarze niosą się bardzo, bardzo szeroko. Nie robi tego na Twitterze, robi to na Threads, czyli na platformie należącej do Mety, do Marka Zuckerberga. No ale tak, tu nawet właśnie ten aspekt powoduje, że znowu Elon się wystawił na jakby jego życie rodzinne jakoś trafiło w Under Spotlight właśnie z powodu jego działań, no i też dowiadujemy się rzeczy, których mogliśmy się domyślać, że był przemocowym ojcem, że kompletnie jakby narcystycznym, nieobecnym, że te wszystkie jego poglądy, on teraz tak często powołuje się właśnie na obrońcę cywilizacji, na kogoś, kto ma takie konserwatywne wartości, przekonania. Tutaj jego córka mówi, nigdy w życiu nie byłeś w kościele, <laughs> nigdy, nigdy w życiu nie interesowałeś się w ogóle czymkolwiek poza i kimkolwiek poza sobą.
Mhm.
Nie masz absolutnie żadnej ambicji czy chęci naprawy, czy ratowania świata, bo absolutnie cię nie interesuje świat, interesuje cię tylko to, żeby o tobie pisali.